W 1926 roku. Można powiedzieć, trochę szczęśliwie dla arcybiskupa odbywał w tym czasie służbę wojskową, więc nie musiał jakby bezpośrednio w tym uczestniczyć, ale ten dramat skończył się także dymisją właśnie ojca Lefloch. Skończył się również bardzo, w sposób jeszcze bardziej dramatyczny dla kardynała Billot, który bronił Action Française, prawda, jak piszą historycy, audiencja kardynała Billot u papieża Piusa XI trwała 5 minut. Wyglądała tak, że po 5 minutach arcybiskup, kardynał wyszedł bez kapelusza, pektorału i pierścienia biskupiego i do końca życia został zamknięty w klasztorze. Oczywiście nie sposób tutaj rozwijać tego wątku. Charles Maurras był postacią w jakiejś mierze kłopotliwą, choćby ze względu na swój brak osobisty wiary, ale można by powiedzieć za jego pewien osobisty dramat duchowy, za niewątpliwe oczywiście także błędy jego literackiej młodości, które nie miały jednak żadnego wpływu na samą doktrynę ruchu, którego był przywódcą, prawda? Został zmiażdżony. Został zmiażdżony, ale historia też w jakiś sposób się powtarza. Bo tak samo jak przychodzi rok 2007, kiedy pojawia się motu proprio Benedykta XVI. I kiedy dowiadujemy się, że no, nie jest to może jasno powiedziane, ale no tak czy inaczej ta ekskomunika przestaje być obowiązująca. Prawda? Tak samo oczywiście i dla Action Française przychodzi po 13 latach moment ułaskawienia. Tylko przychodzi w momencie, kiedy niestety jest już za późno. Prawda? Kiedy właśnie to wszystko, czemu na płaszczyźnie doktrynalno-politycznej, ideowej ten ruch stawiał tam, liberalizm, laicyzm, tym bardziej oczywiście socjalizm, komunizm, To zostało w końcu docenione, prawda? Wołanie Maurrasa do Piusa XI, Ojcze Święty, bodaj z 1937 roku, o ile pamiętam, czerwona zaraza, to są rządy Frontu Ludowego, opanowuje Francję. No zostały w końcu wysłuchane, ale już za późno. Już za późno, ponieważ sam katolicyzm francuski został zgangrenowany. Ponieważ to opuszczone miejsce zajęli chadecy, zajęli moderniści, zajęli liberałowie. A więc ta postać ojca Leflore, który nauczał, od którego, jak wiemy, arcybiskup Lefebvre dowiedział się w ogóle o istnieniu Action Française. Ona pokazuje, jak bardzo są ze sobą sprzężone te sprawy. Sprawa tradycji w Kościele i sprawa tradycji w życiu politycznym, w życiu społecznym. Jak bardzo właśnie ta idea królowania społecznego dotyczy jednako obu sfer. Ten ruch właśnie, ruch monarchistyczny, ruch royalistyczny, to byli ci, którzy, jak pokazuje nawet i ta książka, to są właśnie ci, którzy są tymi ostatnimi wiernymi, którzy pozostają przy sprawie obrony tradycji w Kościele. Ja nawet nie wiedziałem, właśnie z tej książki się dowiedziałem, że ta sławna msza w Lille w 76 roku, czyli to pierwsze wielkie, ta pierwsza publiczna liturgia, prawda, po zakazaniu, że ona była jakby z inicjatywy czy z namów, którym oczywiście arcybiskup, do których się przychylił, że inicjatorem tego był Gérard Saclier de la Bâtie, a więc czołowy teoretyk i działacz francuskiego legitymizmu, założyciel i przywódca Unii Kół Legitymistycznych Francji. Może szkoda, że zabrakło miejsca także dla jednego szczegółu, że podczas owych konsekracji w Écône w 1988 roku był obecny jeden, właściwie można powiedzieć ostatni już na świecie, prawdziwy książę katolicki. Książę Sykstus Henryk Bourbon-Parmeński.
A więc konkludując ten wątek, właśnie ta postać ojca Le Floch, czy także kardynała Billota, sprawa Action Française pokazuje, iż zawsze prawdziwe są słowa, które powiedział był kiedyś, czy napisał poeta, no, któremu tylko śmierć nie pozwoliła stać się katolikiem, Novalis. Kościół i państwo trzymają się razem i padają razem. I trzecia postać. Trzecią postacią, którą w kontekście lektury tej książki chciałbym przywołać, jest postać bardzo niesłusznie stojąca w cieniu, a ta książka w dużej mierze, mam nadzieję, przyczyni się do wydobycia jej z tego cienia. A mianowicie postać współkonsekratora w Écône w 80 roku, którym był o wiele mniej znany, niestety właśnie, niż arcybiskup Lefebvre, ordynariusz brazylijskiej diecezji Campos, biskup Antonio de Castro Mayer. I to była dla mnie, muszę przyznać, najbardziej uderzająca, nie sam fakt postaci, no bo szczęśliwie ją znałem, ale ta liczba. Dwóch biskupów. Dwóch biskupów na całym świecie, którzy pozostają wierni tradycji. Dlaczego tylko dwóch? Wcześniej na kartach tej książki możemy czytać o tym, co jest oczywiście prawdą, jak jeszcze stosunkowo silny był, nazwijmy to, ruch oporu tradycji na Soborze. No to wspomniano o tych 400 co najmniej biskupach. I jeszcze niedługo potem. W tej książce jest mowa o tym, jak tuż pod koniec jeszcze lat, zdaje się, 60., kiedy jeszcze jest ten okres przejściowy, w którym wolno jeszcze odprawiać mszę tradycyjną, wolno, choć oczywiście nie jest to już zalecane, ale jeszcze wolno, prawda? Jak, że w tym ruchu obrony tradycji uczestniczyło 6000 księży, w tym wielu kardynałów, biskupów, księży zakonnych, no i oczywiście prezbiterów. 6000. I czytając to, zadawałem sobie pytanie, jak to się stało, że z 6000 na całym świecie zostało dwóch?
To jest oczywiście dramat, który jako historyk idei znam także ze świata walki o ocalenie tradycji politycznej. Prawda? Kiedy są na początku całe zastępy, a potem one rzedną, rzedną i zostało dwóch. Jak to się stało? I nie możemy w tym kontekście nie wskazać na to, co bardzo dobrze widać i z tej książki, i nawet z tak przecież suchego, właściwie nie zajmującego stanowiska choćby dzieła, jak dość powszechnie znana książka ojca Wildgena Ren wpływa do Tybru. A mianowicie, że w ten okres, nie samego nawet soboru, ale posoborowy, kiedy zostają, jak to się mówi, nie lubię tego słowa, wdrażane w reformy, czy to liturgiczna, czy na innej płaszczyźnie szerzej, bo to też trzeba podkreślić jako wartość tej książki. Ona pokazuje, że nie tylko o samą liturgię chodzi, że to chodzi o całość tego, na co się składa społeczne panowanie Chrystusa Króla. A więc to jest także dramat zmuszania jeszcze istniejących państw katolickich do tego, żeby przestawały być katolickie. Nie możemy niestety w tym kontekście nie zauważyć czegoś, co niestety, jeśli widzi się ten klimat brutalnego miażdżenia przez biurokratyczną strukturę Kościoła widzialnego, wszelkiego oporu, łamania charakterów, łamania sumień, to niestety nie możemy nie mieć skojarzeń z takimi pojęciami jak wielki terror czy wielka czystka. Oczywiście nikogo się nie zabija, to jest czystka bezkrwawa. Ale przecież zabija się duszę, niszczy się duszę. I również i takie zjawisko możemy dostrzec, które znamy właśnie z systemów totalitarnych. A mianowicie tego, że i ofiary zmusza się do tego, żeby stawały się katami. To właśnie widać, kiedy zadałem to pytanie, dlaczego z tych 6000 zostało dwóch? To częściowa odpowiedź na to pytanie jest w tym, że kiedy pada ten argument, musimy być posłuszni. Prawda? Chcielibyśmy zachowania tradycji, ale nie możemy, Ojciec Święty tak każe. No to oczywiście pojawia się pytanie o sens posłuszeństwa, o znaczenie posłuszeństwa. Co to znaczy być posłusznym papieżowi, posłusznym Kościołowi?
To znaczy być wszystkim posłusznym Chrystusowi. To znaczy przecież być posłusznym temu niezmiennemu depozytowi, a nie arbitralnemu kaprysowi liberalnego despoty. Liberalnego w treści, a jak każdy despota, mówię tu o Pawle VI, chwiejnego, ulegającego różnym wpływom i przenoszącego własną wolę nad tradycję, której ma bronić. Który nie narzuca woli po to, aby bronić depozytu, tylko po to, aby narzucić swoją wolę. I nie możemy nie postawić sobie takiego pytania, jak to się dzieje, kiedy w tej książce możemy to także przeczytać. Jak to się dzieje, że arcybiskup, chyba jeszcze wtedy nawet nie arcybiskup Bugnini, mianowany szefem komisji, która ma doprowadzić właśnie do reformy liturgii, no, która okazała się masakrą liturgii. Jak to się dzieje, że arcybiskup jedynie tytularny, a więc no niezbyt wysoko stojący, nie najwyżej w każdym bądź razie w hierarchii Kościoła, że może postawić warunek, że zgodzi się być szefem tej komisji, jeśli zostanie do niej dopuszczonych 6 niekatolików. Jak to możliwe, że może postawić warunek? Zwykły tytularny arcybiskup i ten warunek jest spełniony. Jeżeli tak się dzieje, to mamy prawo zadać sobie pytanie, czy w takim razie obok jawnej, apostolskiej, oficjalnej hierarchii, jaka jest od 2000 lat w Kościele, nie mamy do czynienia z jakąś inną, ukrytą hierarchią, w której zwykły, tytularny arcybiskup może postawić tak, no powiedzmy to otwarcie, bezczelne warunki.